Witamy dnia kolejnego. Właśnie przyszliśmy na śniadanie. Śniadanie w formie szwedzkiego stołu. Duży, duży bar i duży wybór, także bierzemy się. Z takim widokiem siedzimy sobie. I tu jeszcze jeden rzut oka. No to śniadanie.
Dzisiejsze śniadanie jest na trochę większym wypasie niż przez ostatnie dni. Wreszcie inne rzeczy są do wyboru, ale my i tak stawiamy na jajka. <laughs> Smacznego, Adaś.
My po śniadaniu z Olcią wybraliśmy się na siłownię. Trochę poćwiczymy i spadamy na plażę. My idziemy właśnie odebrać pranie, które zostawiliśmy wczoraj. Zobaczymy, czy nic się nie skurczyło. Taxi, brother? Thank you.
Odebraliśmy już nasze pranie.
Tak złożone.
Wszystko jest elegancko złożone, posegregowane. Gacie są czyste.
Jeszcze musimy zobaczyć wielkość.
<laughs> Tak, raz Adama koszulka zmniejszyła się do rozmiaru 1,28 m. <laughs> Także idziemy.
Też mamy blisko do reklamacji.
Tak.
Przebrano już, idziemy na plażę. A właśnie mijamy tutaj jakiś ołtarzyk postawiony i ludzie modlą się. My doszliśmy już nad morze, ale wbite są co jakiś czas czerwone flagi, czyli jest zakaz kąpieli. Fale troszeczkę większe są. Chyba nie ma tutaj, nie widzę żadnego ratownika, także na razie nici z surfowania. Właśnie wynajęliśmy sobie takie leżaczki i oczywiście zbiegło się już kilku nawoływaczy. Czy coś chcemy? Niestety nie skorzystamy z usług. Dobra, chwila relaksu. Olcia, zaraz przesuniemy ją do słońca. Ja w cieniu. Niby jest zakaz, ale kąpie się właśnie tutaj jedna osoba. Więc jestem zdziwiony. Dobra, odpoczywamy. Są tak ludzie mili, że chłop nam przyniósł miskę, właśnie wleje nam wody, żebyśmy, jak się kładziemy na leżaki, mieli czyste stopy. Także wzór. Dodam jeszcze, że za te leżaki dwa zapłaciliśmy 100 wariatów, czyli to jest 25 zł za cały dzień. Także tak cenowo to wygląda. Tego właśnie nie możemy zrozumieć. Gościu obok nas w czapce, kurtce, rękawiczkach. Także coś nie halo.
Na plaży można tutaj spotkać jeszcze sporo fotografów, którzy robią mega, mega, mega fajną sesję. O, tak, teraz będziemy skakać. Zaraz zobaczymy. O, łapiemy się za nogę jak bocian. Zaraz zobaczymy. Opa. <laughs> My przyszliśmy właśnie na obiad do knajpki. Dostaliśmy takie fajne ręczniczki mokre, którymi możemy sobie przetrzeć twarz i albo ręce, ale jest mega upał dzisiaj.
Zamówiliśmy właśnie sobie jedzenie i otrzymaliśmy coś takiego. To jest to danie typowo indonezyjskie. Mi goreng, mi goreng. A ja mam krewetki w jakimś kremowym sosie cebulowo-czosnkowym.
Wygląda dobrze. Zobaczymy, jak smakuje.
Wygląda dobrze. Smacznego.
Ja mam chipsy jeszcze te. Jakie są chipsy? Krewetkowe jakieś.
Chipsy krewetkowe. Tak, ja je lubię. Smacznego.
Średnio. Dzięki wzajemnie. My po jedzeniu wracamy do Soli, do siebie, do hotelu. Idziemy tym razem na basen. Nie chce nam się troszeczkę już iść na plażę, także tym razem wybieramy basen. Tak jeszcze wygląda nasz hotel. I wbiliśmy na basen. Nasz basen zamieniliśmy na jacuzzi. Tu widzę, że Olcia trening robi <laughs> pod wodą. Jakieś rozciąganie. Stretching swój, tak, tak. Ona sobie chilluje. Niby jest zachmurzone niebo, ale jest naprawdę ciepło. Cieplutko. Muzyka gra. Także spoko.
Biła godzina 19. My właśnie wyszliśmy z hotelu, ogarnęliśmy się <laughs> i idziemy na jakiś mały shopping. No i tak się cieszyliśmy, że w sumie to nie pada. Nie padało cały dzień. <laughs> No i właśnie zaczyna kropić. Ale no mamy nadzieję, że to tylko takie przelotne.
No i co? Naładowaliśmy siły i baterie i idziemy świętować wieczorem urodziny tego pana.
Baterie. Ja już świętuję tylko imieniny, także nie świętujemy dzisiaj.
A to.
A po drugie mamy płaszcze w plecaku.
Teraz chyba wyjmiemy, co?
Tak jest. Dobra, lecimy na razie.
Wyczytaliśmy, że w 2002 roku tutaj w miejscowości Kuta, w której się obecnie znajdujemy, był atak terrorystyczny. Została podłożona w jakimś klubie bomba i zginęło 200 osób i w tym jedna Polka.
Ponad 200.
Ponad 200 nawet. I tu jest taka tablica upamiętniająca.
Danuta Beata Pawlak zginęła jako jedyna Polka.
Tak, a gdzie ten pub, klub? Który to?
Tutaj był bodajże, już go nie ma.
Aha, już nie ma tego klubu. A tutaj taka podróbka z Singapuru ogólnie, jakby.
Dobra, ale Danuta Beata Pawlak to jest właśnie jakaś byłą podróżniczką ogólnie.
Aha.
I na pewno wyda jakąś książkę, także można książkę kupić. Najwięcej zginęło Australijczyków. No i to jest słychać ogólnie, no angielski, ale słychać, że oni są z Australii. Wczoraj w ogóle poznaliśmy Australijczyków, no. Także widać, że no mają tutaj najbliżej, no także Australijczyków jest pełno tutaj. Tutaj widać, że też używałem koni do zaprzęgu, do poruszania się. No i jeżdżą po chodnikach skutery. My doszliśmy właśnie do galerii handlowej. Jesteśmy zdziwieni, że są schody ruchome. <laughs> Dawno nie widzieliśmy schodów ruchomych. A przed wejściem trzeba przejść jak na lotnisku bramkę kontrolną, także idziemy. Sklepy jak w polskich galeriach H&M, Bershka, Stradivarius, Lacoste, także ceny troszeczkę niższe niż w Polsce. O jakieś pewnie 10-20% maksymalnie, ale raczej blisko cen europejskich. Kupiliśmy tylko jakieś słodycze do perele, także bez jakichś większych zakupów. Wracamy teraz do domu, idziemy taksówkę zamówić i spadamy. Mamy do naszego hotelu gdzieś jest 1,5 kilometra, a taksówka pokazuje nam, że zapłacimy 8 zł. Także gramy na czas i bierzemy taksówkę. Lecimy. My już jesteśmy po hotelu. Idziemy sobie do jakiejś knajpki, a obok nas z prawej i z lewej strony cały czas jakieś shoppingi. Tutaj stoisko fast foodowe. Tutaj klapki Louis Vuitton.
Tu dwie jaszczurki na spa. I chodzimy, zwiedzamy. I szukamy szczęścia oraz fajnej jakiejś knajpki, w którym się schodzimy.
Godzina 24. My właśnie wróciliśmy do hotelu. Poświętowaliśmy troszeczkę. I co? Idziemy zregenerować siły na jutro, bo jutro ostatni dzień naszych vacation. I surfing. Na pewno. <laughs> See you.